Dzień dobry. W poniedziałek 27 maja wita Państwa telewizja Daewoo-FSO Motor. Do dnia dzisiejszego do naszej fabryki na Żeraniu dotarły w częściach 533 samochody Tico i 652 Espero. Mówimy o tym, gdyż jeszcze kilka tygodni temu było wiele zamieszania i nieporozumień na temat montowanych w Polsce samochodów Daewoo. Decyzje rządowe przyznały rację zarówno nam, jak i fabryce w Lublinie i prawo do bezcłowej sprzedaży montowanych u nas samochodów Daewoo. Teraz spokojnie możemy realizować założenia kontraktowe. W dzisiejszym programie zaprezentujemy Państwu pierwszy odcinek z cyklu Korea Kraj, który poznajemy. Pokażemy też wieloletniego fachowca z fabrycznego ośrodka normalizacji, a także przedstawimy korespondencję z Kożuchowa. Nasz program rozpoczynamy filmową relacją z zakładu sprzęgieł w Kożuchowie, gdzie w maju złożył wizytę prezes koncernu Daewoo Kim Woo-chung, a w minioną środę spotkali się wszyscy dyrektorzy i koordynatorzy z Daewoo-FSO Motor. Oto relacja od naszego korespondenta w Kożuchowie, pana Stefana Czaplińskiego.
Witamy Chairman Kim w Kożuchowie. Takim transparentem nad główną bramą wjazdową witał zakład sprzęgieł w Kożuchowie prezydenta koncernu Daewoo. 10 maja na miejskim stadionie sportowym w Kożuchowie wylądował helikopter z prezydentem koncernu Daewoo i osobami towarzyszącymi. Prezydenta na płycie stadionu powitali dyrektorzy zakładu sprzęgieł, kożuchowski koordynator Daewoo, burmistrz miasta i gminy. Następnie prezydent przyjechał do zakładu sprzęgieł i tutaj zwiedził wszystkie wydziały zakładu. Po wizytacji wydziałów w zakładowej sali konferencyjnej odbyło się spotkanie prezydenta z managementem zakładu, gdzie także urządzono wystawę zakładowych wyrobów. O godzinie 20 prezydent Kim Woo-chung odleciał do Warszawy. Zaś w środę 22 maja nad bramą główną zakładu sprzęgieł zawisł kolejny transparent: Witamy prezesa Soka i wszystkie filie. Właśnie w tym dniu zakład sprzęgieł w Kożuchowie gościł dyrektorów i koordynatorów z Daewoo z całego kompleksu Daewoo-FSO Motor. W programie narady m.in. zwiedzanie zakładu sprzęgieł, prezentacja wyników, osiągnięć i programu działania zakładu sprzęgieł w Kożuchowie, realizacja programu 100, sytuacja finansowa Daewoo-FSO Motor, propozycja oceny zakładów filialnych i dyskusja nad problemami oddziałów spółki.
W trakcie wizyty dyrektorowi zakładu sprzęgieł Henrykowi Garusowi prezes SOK wręczył złoty medal prezesa DU FSO Motor przyznany załodze zakładu sprzęgieł w Kożuchowie za wyniki pierwszego kwartału 1996 roku. W związku z zajęciem pierwszego miejsca w ocenie oddziałów spółki za pierwszy kwartał 1996 roku przyznano załodze nagrodę pieniężną w kwocie 100 900 zł nowych. Dla telewizji DUFSO z Kożuchowa mówił Stefan Czapliński.
W naszej fabryce jest już niewielu pracowników o kilkudziesięcioletnim stażu pracy. Nieliczne są też osoby, które od początku swojej kariery zawodowej w fabryce pracują wiele lat w jednej specjalności. Do takich pracowników należy m.in. pan Zbigniew Jeż o ponad 20-letnim stażu pracy w normalizacji.
Pan Zbigniew Jeż w normalizacji pracuje już 22 lata. Wcześniej ukończył technikum samochodowe o specjalności eksploatacja i naprawa samochodów. W naszej fabryce pracę rozpoczął jako referent techniczny w Zakładowym Ośrodku Normalizacji i w tym miejscu pracuje do dziś. Zajmuje się opracowywaniem norm.
W tym czasie obowiązywała licencja Fiata i zajmowaliśmy się adaptacją norm licencyjnych. To znaczy, że otrzymywaliśmy od Fiata normy w języku włoskim, a od nas wychodziła gotowa do stosowania w produkcji i w obrocie w języku polskim norma. Przede wszystkim trzeba było się nauczyć języka włoskiego. No to było nieuniknione, dlatego że bardzo mało osób znało język techniczny i przypuszczam, że w tej chwili będą podobne problemy z tłumaczeniem norm DU z języka angielskiego. Fabryka skierowała mnie i koleżankę jeszcze, która już jest w tej chwili na emeryturze, na trzyletni kurs do lingwisty. Zajęcia się odbywały na Politechnice Warszawskiej, na Wydziale Architektury i po ukończeniu tego kursu już mogliśmy w pełni być przydatni do tłumaczenia tych norm i adaptacji w ogóle norm włoskich. Aktualnie po wygaśnięciu licencji Fiata zająłem się adaptacją, opracowywaniem i nowelizacją już norm zakładowych. No, od czasu do czasu jeszcze tam w latach 80. wpadły jakieś nowości fiatowskie, bo jednak Fiat, mimo że licencja się zakończyła, to jednak gdy była jakaś potrzeba, to dosłali jakąś normę, czy współpraca była z FSM Bielsko też w zakresie tam nowszych norm fiatowskich, żebyśmy no nie utracili jakiejś przez wiele lat postępu technicznego po prostu, jaki zaszedł w produkcji samochodów. No, z filiami współpracujemy również dlatego, że filie mają określone potrzeby i nawet dzisiaj też w poczcie mamy zgłoszenie filii z Grójca na opracowanie normy zakładowej. No, z tym, że dość nietypowe, dlatego że w zasadzie normy na wyroby, które otrzymujemy nasze filie, czy my w ogóle od dostawców, to prawidłowo to powinien opracować projekt takiej normy dostawca, a my tutaj w fabryce powinniśmy uzgodnić z zainteresowanymi służbami i dopiero uzgodniona taka norma może obowiązywać dwustronnie w kontraktach, w dostawach.
Proszę pana, 22 lata pracy w jednym zakładzie.
Pracy, można tak powiedzieć, to szmat czasu.
Tak, to dużo, ale praca w normalizacji, nie żałuję tego wyboru, dlatego że miałem pracę bardzo ciekawą. Nie nudziłem się naprawdę, dlatego że każda norma dotyczyła innego tematu i trzeba było pogłębiać również swoją wiedzę techniczną, dlatego że inne są wymogi, jak się tłumaczy normę na przykład z dziedziny elektrotechniki, inne jeżeli chodzi o materiały, tam stale, czy tam jakieś stopy lekkie, czy tworzywa sztuczne, także zakres jest ogromny i ciekawa praca.
A myślę, że teraz nowa firma pod tytułem Daewoo-FSO Motor będzie dla pana dużą szansą.
Też mam taką nadzieję. No, trzeba mieć nadzieję, tym bardziej, że moim zdaniem produkcja tak skomplikowanego urządzenia, jakim jest samochód, wymaga stosowania norm i tego nie unikniemy.
Dodać należy, że nasz bohater przeszedł w ośrodku normalizacji przez wszystkie stanowiska, od referenta do specjalisty wiodącego. Przygotowując program o panu Jeżu, spytaliśmy też o opinię na jego temat jedną z jego koleżanek z pracy. Pracuje pani z panem Zbigniewem Jeżem od 7 lat. Jakim kolegą jest pan Zbigniew Jeż?
Uważam, że jest znakomitym fachowcem. Doskonale zna sprawy normalizacji, a przede wszystkim jest znakomitym kolegą i znakomicie się współpracuje z nim.
Praca w fabryce wypełnia panu Zbigniewowi cały czas przeznaczony na działalność zawodową. Czas wolny pochłania rodzina, a także działka, która oprócz historii starożytnej jest hobby pana Jeża.
Korea, jeszcze do niedawna kraj egzotyczny, stał się dla nas bardzo bliski. Korea jeszcze kilka lat temu kojarzyła nam się wyłącznie z letnimi Igrzyskami Olimpijskimi, które odbywały się w Seulu w 1988 roku. Dziś o tym kraju wiemy już znacznie więcej. Ale jeśli chcecie Państwo pogłębić zdobytą już wiedzę, obejrzyjcie koniecznie nowy cykl programów opatrzony wspólnym tytułem Korea Południowa, kraj, który poznajemy. Już dziś pierwszy odcinek.
W pierwszym programie o Korei przedstawimy Państwu legendę o Tangunie, półbogu i półczłowieku, założycielu narodu koreańskiego, a także mówić będziemy o klimacie Korei.
Republika Korei zajmuje południową część Półwyspu Koreańskiego, który rozciąga się niczym most z kontynentu azjatyckiego w kierunku Wysp Japońskich. Na przestrzeni stuleci różne prądy filozoficzne, religijne i artystyczne ulegały tu wymieszaniu z miejscowymi elementami kulturowymi, by następnie przeniknąć do Japonii. Statki handlowe regularnie kursowały po okolicznych morzach, zaś potężne armie z północy i południa usiłowały niekiedy z powodzeniem znaleźć tu bazę wypadową na kontynent lub w kierunku oceanu. Strategiczne położenie półwyspu sprawiło, że historia Korei była bardzo burzliwa.
W Korei używany jest kalendarz zarówno zachodni, jak i równocześnie kalendarz koreański, ściśle związany z założeniem kraju. Jak głosi legenda, blisko 5000 lat temu otworzyło się niebo i na ziemię zstąpił Tangun, legendarny założyciel Korei. Od tego dnia, od tego roku liczone są lata według kalendarza koreańskiego. Więc w tej chwili według kalendarza koreańskiego jest rok nie 1996, tylko 5000 któryś.
Dawne pokłady wulkaniczne, które tworzą półwysep, nadały mu surowy charakter i uczyniły trudno dostępnym. Około 70% jego powierzchni stanowią wyższe i niższe góry, a szczyty ich widoczne są zewsząd często przysłonięte mgłą unoszącą się z licznych rzek i strumieni. Ląd jednak obniża się ku zachodowi, gdzie położona jest większość równin nadających się pod uprawę. Klimat w Korei jest umiarkowany i dlatego można wyróżnić tu cztery pory roku. Zimy są łagodne i suche, a niebo na ogół czyste, tylko niekiedy zdarzają się opady śniegu. Jednak największe opady mają miejsce w lipcu i sierpniu podczas sezonowych monsunów, po których następuje jeden czy dwa tajfuny chłoszczące deszczem półwysep. Leje wtedy niemal codziennie, pod co potęguje duchotę powietrza. Wiosny są krótkie i łagodne, choć często wietrzne, zaś jesienie długie i rześkie. Od marca do maja wiśnia, forsycja i azalia rywalizują ze sobą w ubarwianiu pejzażu, zaś jesienią pola ryżowe złocą się pod intensywnym błękitem nieba, a wzgórza i góry okrywają się złotem i czerwienią. Wtedy właśnie przyroda prezentuje całą gamę kolorów, na które Koreańczycy są szczególnie wrażliwi, co znajduje odzwierciedlenie w sztuce.
To już prawie wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w dzisiejszym programie. Jak zwykle pamiętamy o naszych solenizantach, Janach i Juliuszach, którym składamy serdeczne życzenia. Żegnam się z Państwem. Do zobaczenia w środę.